Cześć Wam, jestem Stella i mam szesnaście lat. Ostatnio musiałam podjąć bardzo trudną decyzję, by chronić swoją młodszą siostrę przed pomysłami naszej szalonej matki. Bez mojej interwencji stałaby się jej krzywda, a być może nawet skończyłoby się to kalectwem. Chciałabym Wam opowiedzieć wszystko ze szczegółami. Nie tak dawno w naszej rodzinie trochę się pozmieniało. Moi rodzice postanowili się rozstać i teraz czujemy się z siostrą rozdarte. Prawda jest taka, że po rozwodzie oboje otrzymali prawo do opieki, więc jeden tydzień spędzamy u taty, a drugi u mamy. Przyzwyczajenie się wcale nie było łatwe, ale z czasem zaczęłam dostrzegać też dobre strony tej sytuacji. Mama przeprowadziła się do innej dzielnicy, gdzie nawiązałam wiele nowych przyjaźni. Poza tym zamierzała teraz rozpocząć zupełnie nowe życie. Nie udało jej się jednak wyplenić pewnej niedobrej cechy swojego charakteru. Otóż ona zawsze się wszystkiego bała i ciągle wynajdowała problemy tam, gdzie ich nie było, zwłaszcza w kwestiach zdrowotnych. Ilekroć ja lub moja siostra kichnęłyśmy, natychmiast zabierała nas do szpitala na całą serię badań. Tak, doskonale rozumiem, że po prostu się o nas troszczyła, ale bez przesady. Walczyłam z tym dziwactwem mamy jak mogłam. Zresztą podobnie jak wcześniej tata. Ale kiedy byłyśmy u niej w domu, brała nas pod swoje skrzydła i nic nie dało się zrobić. Po raz pierwszy zachowanie mamy naprawdę mnie przeraziło kilka miesięcy temu. Przyszłam po szkole do domu, w którym, jak się okazało, nikogo nie było. Cóż, nic dziwnego. Mama zabierała o tej godzinie Lili na lekcję tańca, a po zajęciach zawsze jeszcze gdzieś się wybierały. Jednak tym razem nie wróciły o zwyczajowej porze. Zadzwoniłam do mamy, ale nie odbierała, a telefon Lili był wyłączony. Pomyślałam, że może w drodze do domu wstąpiły do supermarketu albo po prostu poszły na dłuższy spacer. Tyle, że one wciąż się nie pojawiały. Czekałam więc jak piesek Hachiko i nie wiedziałam, co robić. Późnym wieczorem mama w końcu zadzwoniła, przekazując mi straszną wiadomość. Lili była w szpitalu i przez cały ten czas robiono jej badania. Uznałam, że to na pewno coś poważnego, więc natychmiast się zebrałam i tam pojechałam. Mama płakała i nie była nawet w stanie wyjaśnić, co się stało. W końcu przyszedł lekarz i powiedział, że ma dobrą wiadomość. Lili była zdrowa i mogła wrócić do domu. Odetchnęłam z ulgą. Gdy jednak dowiedziałam się, jak do tego wszystkiego doszło, uznałam postawę mamy za co najmniej niestosowną.
W.
Okazało się, że mojej siostrze zakręciło się w głowie podczas lekcji tańca i kilka razy upadła. Kiedy mama to zobaczyła, natychmiast zawiozła ją do szpitala, podejrzewając, że ma guza mózgu czy coś takiego. Jej obawy były dość głupkowate, biorąc pod uwagę, że Lili tańczyła. Wtedy przecież szybko zmienia się pozycję i wykonuje różne obroty na litość boską. To zupełnie normalne, że czasem może komuś zakręcić się w głowie. A mama wystraszyła mnie na śmierć tą swoją wyolbrzymioną reakcją. Była dojrzałą kobietą i mogła dojść do właściwych wniosków bez robienia takiego dramatu. Ech, to było irytujące, ale koniec końców, gdy przypomniałam sobie, przez co przeszłam jakieś pięć lat wcześniej, czułam, że nie potrafię się na nią gniewać. Tamtej zimy rzucałam się z przyjaciółmi śnieżkami. Och, to był cudowny czas. Płatki śniegu, radość przyjaciół, uśmiech rodziców. Wszystko układało się wspaniale. Ale wtedy za długo byłam na powietrzu i się przeziębiłam. Gdyby mama dowiedziała się o mojej niedyspozycji, kazałaby mi zostać w domu i nie mogłabym uczestniczyć w naszych zabawach. Dlatego ukrywałam zakatarzenie i udawałam, że czuję się dobrze. Cóż, nie powinnam była tego robić, ponieważ dwa dni później objawy się nasiliły. Pojawiła się gorączka i ogólne osłabienie organizmu. Poza tym niemal straciłam głos. Miałam niezwykle bolesne zapalenie gardła. Kiedy mama zabrała mnie do szpitala, mój stan był już naprawdę kiepski. Leczenie rozpoczęło się natychmiast, ale niestety straciłam dużo czasu. Dostałam anginę, która doprowadziła do powikłań w moich nerkach i moje problemy stały się dużo gorsze niż tylko ból gardła. Hospitalizacja trwała bardzo długo i kosztowała mnóstwo pieniędzy, a rodzice bardzo się o mnie martwili. Mama czuła się winna, zarzucając sobie, że nie troszczyła się odpowiednio o swoją córkę i od tamtej chwili zaczęła monitorować nasze codzienne samopoczucie niczym jakaś strażniczka. Przy choćby najmniejszym podejrzeniu przeziębienia zabierała mnie do lekarza. Muszę przyznać, że później już nie chorowałam na nic poważnego. Kiedy zarażałam się grypą, wychodziłam z niej błyskawicznie, ponieważ leczyłyśmy jej symptomy już od pierwszego dnia. Ale ta matczyna opiekuńczość miała swoją ciemną stronę. Pewnego razu skręciłam kostkę i przez kilka dni kulałam, ale ogólnie nie było to nic wielkiego. Ona jednak zrobiła z tego tragedię. Od razu wysnuła przypuszczenie, że mam złamaną nogę i mogę nawet ją stracić. Nie dało się tego wytrzymać. Z czasem jej urojenia zaczęły odbijać się na naszych rodzinnych relacjach, ponieważ ten ciągły niepokój był kompletnie nieuzasadniony.
Mama z tatą kłócili się wtedy o nieustanne wizyty u lekarzy. Ojciec twierdził, że jej nadgorliwość tylko nam szkodzi, a mama w odpowiedzi krzyczała, że boi się nas stracić. Oboje mieli swoje racje i oboje ich bronili. Z biegiem lat hipochondria mamy tylko się nasiliła i awantury rodziców zakończyły się w sądzie, jako że tata nie mógł już tego wszystkiego znieść. No i się rozwiedli. Mama zamiast zrozumieć, że postępuje głupio, straciła partnera, który potrafił jakoś poskromić jej paranoję. A tak zyskała stuprocentową swobodę, by doszukiwać się u nas wyimaginowanych chorób.